Gdzie jest moja śnieżna pantera? Dlaczego ty tu jeszcze nie stoisz? Szefie, w budce siedziałeś? Słoneczko, grzanko. No, fajnie, nie? Kurde. Jak w Chamonix. <laughs> MOLICYCLE. Bicycle. I want to fly my MOLICYCLE. Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. MOLICYCLE. MOLICYCLE <laughs> ze sklepu Buy Best Gear. Taki karton. Trzeba brać się za robotę. Stefan już widzę idzie do budki, ma nakichane na te wszystkie rowery. Wy, mam nadzieję, nie będziecie mieli nakichane i zostaniecie ze mną do końca tego odcinka, bo sam jestem ciekaw, co to do mnie przyszło. Jeszcze o czymś takim nie słyszałem. Dlatego biorę się za rozpakowanie. A potem, no chyba dzisiaj już nie, ale bo jest za dużo śniegu. No ale potem pojedziemy na testy. No dobra, i z tego co widzę, to już nie będzie żaden fat bike. I no patrząc po ramie, rower typu damka. Dla dużego faceta damka. Nie wiem, ale może jakiejś kobiecie by się spodobał. Może Urszula będzie chciała się karnąć. Damka, nie damkę, damkę trzeba wyciągnąć. Kurde, tamte to ja wiem jak się wyciąga, ale tego złapać tutaj w jaki sposób, cholipa? Ciężko. O, a może i nie ciężko. O Jezus, moje ramię, ja faktycznie przepukliny dostanę kiedyś od wyciągania tych rowerów. Nie, chyba lżej to pójdzie mi, jak ja sobie go położę, wiecie? To mi tu blokuje za mocno. O. Adrian, nie zepsuł tego. Jest! Dobra. Mamy to. Ła! Okej.
Wyciągnięty. A widzę, chyba będę musiał jeszcze się pobawić w podłączania, czego bardzo nie lubię, ale jaka duża tarcza. Ładna. Koło. Dobra, pościągam te wszystkie plastiki i wtedy wam pokażę. Ale ten to jest pozabezpieczany. Chyba jeszcze żaden nie przyszedł tak pozabezpieczany. Widzę rama damkowa, fajnie. No jest fura, nie? Jest. Ty mi, chłopie, z nieba spadłeś normalnie.
Tak, bo ja wiedziałem, ja słyszałem przez telefon, że...
<laughs> Rafon z nami na wykopki nie chodzi, ale przyjechał rower pomóc składać.
Ja słyszałem przez telefon o twoją, wiesz, niemoc i mówię, no dobra, jadę.
Ale jo, niemoc, niemoc. Rafonku. W ogóle ja chcę mieć taką kurtkę, ja się nie mogę tej mojej kurtki doczekać, wiesz?
Bo nie każdy tak może.
<laughs> Zobaczcie. W pudełku, no tradycyjnie. Pendałki, jest manetka do zamontowania. Tu jest jeszcze wyświetlacz do zamontowania. Ale koło jest. Fajnie, że to przednie koło, ja się trochę zastanawiałem, a tu w środku była ta śruba i cyk, montowanie na szybko. Także odpinasz
Tylko my będziemy musieli zmienić to tu. Żeby to nie...
na górę, żeby to nie szło w tarczę, tylko żeby tu tędy szło, nie?
No.
No to nie będzie z tym problemu. Jezus, w dwójkę to jest w dwójkę, nie, Rafonku? <laughs> No jak kabli? Jeden będzie do manetki, jeden będzie do wyświetlacza, ale dobrze, że oni dają...
Manetka. I do lampki jeszcze.
Nie, lampka jest już podłączona.
Aha.
Dobrze, że oni dają ten zestaw tych imbusów, bo to wtedy tutaj znowu widzę, że jest takie nietypowe. Weź trzymaj chwilkę. No. Ten mniejszy trzeba otworzyć i kierownicę przykręcić.
Co nie typowo.
Prawie zrobione. Jeszcze tylko zamontować wyświetlacz. Tutaj cały ten sterownik od przyspieszania. Zamontować manetkę. No i przedni błotniczek i lampkę. I będzie gitara. I będzie można jeździć. <laughs> Piękny. Naprawdę fajny rower. Co ty, Stefan, o tym sądzisz? Opalasz się? A się opalaj, nie przeszkadzam ci. Piękna, fajna damka. To trzeba poczekać, aż śnieg stopnieje. No dobra. Czas wystartować. Tradycyjnie. Cały sterownik tego rowerka.
Manetka wspomagania. Przytrzymując, załączamy. Pięknie ekran nam się włączył, bateria naładowana na stówkę. Robimy sobie wspomaganie od razu na piątkę, bo ja nie będę tutaj kopytkował jakoś, żeby się tu bawić. Maneteczka. Wow, ale to ruszyło z kopyta. Na samej manetce puszczamy. No i jazda. I można jechać. O kurde, ale przyjemnie. Ale to jest zupełnie inny typ roweru. To już jest to rowerek typowo miejski. Coś panowie jadą przede mną. Dziękuję. No, ja wiadomo, <laughs> że będę od nich szybszy, a dzwoneczek daje radę. Dzień dobry, pani Regino. Nowy rower chciałbym pani pokazać. Wejherowski tester ma nowy sprzęt. <laughs> Powiem wam tak, 2 kilometry i już jestem pod wrażeniem. Nie dość, że to jest fajne, leciutkie, bo ten rowerek waży razem z baterią 25 kg, gdzie bateria sama w sobie waży 3 tam kilogramy czy coś, no to jaka to jest jazda. No ale mówię, to jest zupełnie inny wymiar roweru niż te, które ja dotychczas, tak pani Regino, niż te dotychczas nie jest fat bike, to jest typowo miejski, które dotychczas miałem, no. Typowo fajny miejski rowerek, fajnie, przyjemnie się jedzie. Ograniczony on jest do 25 km na godzinę zgodnie z tutaj z normami europejskimi, ale w ogóle nie czuć, że jest to jakaś tam, że jest to jakieś ograniczenie, bo no kurczę, zasuwam mega nieziemsko, nie? Lecę dalej. Test kostki brukowej. I zobaczcie, ani żadnych trzasków, ani żadnych pisków. Amortyzacja naprawdę na fajnym, wysokim poziomie. O, ale kurde. No i co najważniejsze, staję w miejscu. Staję w miejscu, ale o tym wam za chwilę powiem. Jeny, to jest sama przyjemność. Naprawdę to jest sama przyjemność jeździć tym rowerkiem. Zupełnie co innego, ojeny.
Jak on idzie w ogóle. <laughs> Jak on idzie. Troszkę się wyrywa, ale to mówię, no nie jest to jak te odblokowane engwiacze, ale i tak czuć w nim fajną moc. Pomimo, że wcale jego tam silniki czy coś, o których za chwilę wam opowiem, nie są jakieś najmocniejsze. Urodziny Jakuba Wejhera były w sobotę świętowane. Tak mówiłem, kurde, nie chcę tu cienia rzucać. Amortyzatory przód z funkcją blokowania i to jest jedyna amortyzacja, ale no nie ma jakiegoś odczucia, że ten rower w ogóle gdzieś tam tych dziur nie wybiera. No ale co jest najfajniejsze od razu, na co zwracam uwagę, to są hamulce. Hamulce to jest mistrzostwo świata. One stawiają ten rower normalnie do pionu. Olejowe hamulce Logana, tarcze przód, tarcze tył. Zobaczcie, jak te tarcze wyglądają. No konkret. Naprawdę konkret. Hamulce robią no niesamowitą robotę. Tak mocnych hamulców jeszcze chyba w żadnym rowerze do tej pory nie było. Nie było. No i co? I tu już full exclusive skórzane gripy. <laughs> Skórzane gripy. Tak jakby jest tutaj bogato, <laughs> komfortowo, <laughs> ekskluzywnie. No jest, jest. I on jest cichutki w ogóle, nie? No ale wiadomo, to są te koła 26 cali i one nie są na fatbike'owych oponach, tylko na takich typowych, takich trekkingowych szosówkach. Zresztą możecie zobaczyć, no to hałasu one nie będą wytwarzać żadnego. Ale no nie myślałem, takiej marki MOLICYCLE nigdy nie widziałem, a już mi się podoba i no nie wiem, no wiecie, ja tu 5 km zrobiłem, czy mogę polecić, nie wiem, fajnie, przyjemnie na tym rowerku się jedzie. To jest tu fajne na tym wyświetlaczu. Teraz macie trip od wyłączenia i włączenia na nowo. Tu macie całkowity trip przejechany 8 km. Prędkość 16,2, która w tym momencie była maksymalną prędkością.
Nie, maksymalna 27,8, dobra. To jest to. Tu macie czas, wasz czas jazdy, kilokalorie, 3 kilokalorie nawet zgubione. Ile watów w tym momencie, kiedy jedziecie, jaką moc dajecie na silnik, czyli zobaczcie, 500, ponad 500 watów mocy. No, petarda. Czas by powiedzieć coś o tym silniku. Silnik 250 W, który znajduje się w tylnym kole, ale moim zdaniem jest to moc większa. W piku on będzie miał ponad 500 jakoś, nie wiem, bo czuć tą moc, która jest w tym silniku. 42 newtonometry przyspiesze tej siły. No i bateria, to jest też fajne. W tamtych fatbike'ach bateria znajduje się włożona, jest tutaj do ramy. Tutaj jest bateria, proszę bardzo, jest naładowana bateria. To jest to, to jest to. Port ładowania, tak jak było tam widać, ładowarka w zestawie. I co robimy? Cyk, kluczykiem, bateryjka wyciągana, proszę bardzo. Zabieramy do domu, do ładowania. Nie ma z tym żadnego problemu. 36 V, bateria 14,5 amperogodziny, 522 watogodziny. No to na takiego miejskiego turystyka moim zdaniem jak najbardziej wystarcza. I już mam ponad dychę zrobioną, a tu jeszcze nic z kresek nie zeszło z wyświetlacza. Nie? Także teraz tu jestem sobie nad rzeczką, muszę do mechanika podjechać, coś zapytać odnośnie Frani. I lecimy dalej. A wy co tu sobie pływacie? O, ilu was tu jest. A żem wiedział, to bym coś tu przywiózł dla was. Chodźcie. No. Halo. Halo, kś, kś, kś. Taś, taś. Taś, taś. Kaczuszki. <laughs> Na taś, taś one nie reagują. Błotniki, lampka, już wam pokazuję lampkę. Czy będzie w ogóle widać, jak świeci? No. Ale powiem wam, w ciemności fajnie daje. Z tyłu tak samo lampka na stopie. O.
Stop. Również działa. 25 kilo bagażnik i co jest fajniejsze, co tam wyje? Co jest fajniejsze niż w tych fatbike'ach, że tu jest taki ten typowy otwierany z tą sprężyną bagażnik, że zawsze można coś sobie przyklapować i to wam nie spadnie. No ale mówię, montowanie jakichś sakw czy czegoś to nie sprawia żadnego problemu. MOLICYCLE R1, platformy konkret, duże, duże, fajnie wykonane. Niestety nie są one składane, jak cały ten rower. Nie jest składany, jest to typowo rower miejski, turystyczny. Moim zdaniem na to, co ja sobie tutaj jeżdżę po mieście, zarąbiście się sprawuje. Zarąbiście. I teraz tak, przełączam biegi. Jak jadę na piątce, coś mi się dzieje z kartą pamięci. Czy mam fasted za słabą, czy coś? Cały czas nagrywałem, ale nie wiem, przy zimnym. Zobaczcie, cały czas jechałem na piątce, zeszła mi jedna kreska, przełączyłem na trójkę i znowu z powrotem wskoczyło 5 kresek. 6 kilokalorii. <laughs> Będę fit, jak nie wiem. O, <laughs> pan, który jedzie, ja już go dawno mijałem. Co tu dużo mówić? Maszyna jak maszyna. A na chwilę obecną na sklepie BuyBest Gear kosztuje on, jest przeceniony z 1000 euro chyba na jakieś 800, także naprawdę wart jest swojej ceny. Dobra, robimy z trójki na piątkę. To jest najfajniejsze, to wspomaganie do ruszania, no to jest mistrzostwo świata. Tylko gaz. O. I na samej manetce również można sobie jechać, ale my już to puszczamy i pedałujemy elegancko. Pogoda się zrobiła przekozak. Może to już w końcu przyjdzie ta wiosna. Może się już zapełnią te parki, te ulice ludźmi. No jeszcze trochę śniegu leży, jak widzicie, to są takie, co to było odgarnięte i zostało więcej. Ale już pomalutku czuć tą wiosnę. <laughs> Pięknie. Za mną cukiernia Wenta. Z chęcią bym poszedł na coś dobrego, ale miałoby się to z celem spalania kalorii. Zresztą niedługo tłusty czwartek, nie? Ale tu już widzę, ludzie lody jedzą. Słuchajcie, Co wam chciałem pokazać, przeczytać. Generalnie sobie tutaj ściągę z Buy Best Gear zrobiłem. Rower rekomendowany dla ludzi o wzroście 160 do 1,98 m, 120 kg wagi. Ja cały czas wam przypominam, że no moja waga to jest 100 kg, 1,85 m. Nie mam z tym żadnego problemu, żeby sobie na tym pojeździć. Dystans niby 100 km. To chyba jakiś szczypiorek musi na tym pojechać, żeby tą stówkę na tym machnąć. Myślę, że przy moich gabarytach realne te na piątym wspomaganiu to jest realne te 50 km. Oczywiście, jeżeli bym jeździł na tych mniejszych wspomaganiach, to myślę, że te 8 dych jestem w stanie uciągnąć, co jest wykonalne, bo jeździ, on jest lekki i na tych przełożeniach w miarę fajnie się na nim jedzie. To ja nie mówiłem w ogóle o przełożeniach, nie? No właśnie, ja zupełnie o tym nie mówiłem. Shimano Tourney, wiadomo, znowu powiecie, co Chińczyki mogli innego zamontować. Shimano Tourney, 7-stopniowa przekładnia z tyłu, z przodu jedna zębatka. Tak to wygląda. A wy co? A wy co? Sępy wejherowskie? <laughs> Tylko im sypać, ale jest zakaz karmienia gołębi. Ale zobaczcie, słoneczko wyszło od razu, ile ludzi spaceruje. Co jeszcze wam pokażę, to prędkości, jakie się osiąga na danym biegu. Ja tu widzicie, mam na 7. stopniu przerzutkę, czyli najmniejsza z tyłu, ta z przodu, jedynka, 11 km na godzinę, 12, dwójka, on już zaczyna coraz bardziej, no jest 15, trójka, dojdę, <laughs> jakkolwiek to zabrzmiało, 18, czwóreczka, znowu do przodu, jest 21, 9, dobra, 21. No i piątka, to jest ten maks, na którym można lecieć. No mówię, to jest ograniczenie do 25, jest 25, ale no on tam 26, 27 potrafi się rozpędzić, nie? O. I tyle. Bułeczki kupione. Można wracać do domku. A, jak mi się nie chce pedałować, to sobie wcisnę manetkę i też jadę. <laughs> I na luzaczku, i heja baja bongo i do przodu. <laughs> Żartowałem, dobra. Cyk na chatę. Co wam chciałem powiedzieć, że o, kumpel, siema. Niby facet może powiedzieć, że o, rower typu damka do dupy, ale co tu jest do dupy, jak tu się fajnie na niego wchodzi, fajnie z niego schodzi, nie? To jest naprawdę wygoda. Nie trzeba tutaj tego taktycznego taekwondo zarzucać. Poleżeć można, pół godzinki dla słoninki, ale po obiadku, nie, Stefan? No pewnie. Pojeżdżone, pozwiedzane, potestowane. No i petarda. Ja wam powiem tylko takie jedno spostrzeżenie, bo na pewno wy to napiszecie, Adi, chińszczyzna. Znowu MOLICYCLE, chińszczyzna. Identyczny, babka na identycznym jechała, tylko miała nazwę Romet. Przypadek? Nie sądzę. Pewnie też składany w Shangchen lub tam w innym Pekinie. Nie zarzucajcie. Sprzęty naprawdę za taką cenę one są warte. Jeżeli oczywiście chcielibyście taki rowerek, w opisie filmu macie link do sklepu Buy Best Gear. Ja dziękuję za możliwość testowania. Macie kod rabatowy, zniżkowy na zakupy w tym sklepie. No i co? I to by było tyle, nie? Zapraszam na następne przygody. Czy to będą rowery, skutery, <laughs> hulajnogi, grzyby, ryby, bursztyny, wykopki, historie, podziemia. Nie wiem, co mi jeszcze do głowy odwali. <laughs> Na pewno już dzikiej kiełbasy z keczupem nie będzie, nie? Nara!